Witam Państwa na moim kolejnym z Państwa spotkaniem w ramach comiesięcznych spotkań, kiedy mam okazję poinformować Państwa o tych wszystkich ważnych sprawach, które realizowane były i będą w najbliższym okresie. Końcówka roku to czas intensywnej naszej pracy nad stworzeniem planu działań na rok 2023, czyli inaczej mówiąc stworzenie budżetu na przyszły rok. Rok, który się kończy i perspektywy kolejnego roku to w warunkach dzisiejszych bardzo, bardzo trudny, trudny okres. Spowodowane jest to i sytuacją w kraju, i decyzjami, które podejmowane są w Sejmie, w rządzie, a dotyczące samorządów. Wstępnych wyliczeń, które uzyskaliśmy w wyniku wniosków, które spłynęły do nas z różnych instytucji, z wydziałów, ze wszelkich dziedzin, które są niezbędne, aby miasto funkcjonowało, aby mieszkańcy mieli zapewnione odpowiednie warunki do bytowania, do wypoczynku, do pracy, wynika, że brakuje nam bardzo wielka kwota środków finansowych, abyśmy mogli budżet opracować, zakończyć i przedstawić go Radzie Miasta, ale również Regionalnej Izbie Obrachunkowej. Wstępnych szacunków brakowało nam około 200 milionów złotych. Spowodowane to jest i sytuacją w kraju, jak mówiłem, ale tymi decyzjami. Decyzje powodowały, że wpływy do budżetu malały, bo te wszystkie ulgi, które są dzisiaj podejmowane w Warszawie, które służą również obywatelom. Służą obywatelom, ale nie służą samorządom, bo każda ulga, która dotyczy na przykład młodych przedsiębiorców, którzy zostali zwolnieni z opłaty podatku, służy im oczywiście, ale z tego powodu miasto nie otrzymuje podatków, żadnych podatków. Wszelkie decyzje dotyczące na przykład kwoty wolnej od podatku, czy zwolnienie emerytów z podatków, powoduje, że wpływy do budżetu znacząco zmniejszają się. I takich przykładów można by mnożyć. I to wszystko powoduje, że budżet miasta w zakresie dochodów jest mniejszy jak w latach, które minęły. Natomiast Oczekiwania i mieszkańców, i podmiotów, które w mieście funkcjonują, są coraz wyższe, bo koszty prowadzenia działalności są coraz wyższe. Mówimy o energii, mówimy o paliwach, mówimy o różnych opłatach, które trzeba ponosić. To wszystko powoduje, mówimy o płacach pracowników, bo oczekiwania są coraz większe, no bo koszty życia są coraz wyższe i to jest takie błędne koło. Koszty funkcjonowania rosną, w związku z tym oczekiwania finansowe również rosną i tak się nakręca w taki właśnie prosty sposób inflacja, która powoduje z kolei, że koszty funkcjonowania samorządu rosną, no bo stopy procentowe rosną, zobowiązania z tytułu zaciągniętych wcześniej i obecnie zobowiązań rosną, no i sytuacja samorządów jest coraz gorsza. Mówię o samorządach, bo to nie dotyczy tylko Świnoujścia, to dotyczy wszystkich samorządów w Polsce. Wszyscy jesteśmy w podobnej sytuacji. Oczywiście są różnice, jedni mają trochę lepiej, ale niektórzy mają jeszcze gorzej od nas. I dlatego bardzo trudno było doprowadzić do tej równowagi. A równowaga polega na tym, że musimy zrównoważyć dochody, bieżące dochody, nie dochody ze sprzedaży nieruchomości na przykład, a dochody, które wpływają co roku z tytułu podatków, opłat, dotacji, subwencji, to co dostajemy, z wydatkami bieżącymi, czyli z pieniędzmi, które przeznaczamy na funkcjonowanie szpitala, przedszkoli, żłobków, kultury, sportu, utrzymanie miasta, te kwestie sprzątania, śmieci i tak dalej, i tak dalej. To wszystko są to wydatki bieżące, które co roku się powtarzają i one muszą być zrównoważone z dochodami. Szukaliśmy środków w dochodach. Niewielki był urobek, nie można było zbyt wiele tutaj uzyskać, w związku z tym zaistniała potrzeba ograniczenia wydatków. I to ma miejsce, to jeszcze dzisiaj trwają nad tym prace. Szukamy różnych źródeł oszczędności, jak na przykład wyłączamy od godziny 23 oświetlenie w parku, na promenadzie. Nie będzie ozdób świątecznych w najbliższych świętach, świąt Bożego Narodzenia.
Wiele innych elementów. Nie będzie koszenie traw, jakby niektórzy może sobie życzyli tak często, jak to dawniej miało miejsce. Nie będzie tak często opróżniane śmietniczki, bo trzeba oszczędzać. I takich przykładów oszczędzania jest wiele, no bo zmusza nas do tego sytuacja. No ale dzisiaj po tych prawie 2 tygodniach intensywnej pracy, tutaj największe zaangażowanie pani skarbnik, która razem ze mną starała się doprowadzić te rozstrzygnięcia do takiego stanu, żeby Regionalna Izba Obrachunkowa tą naszą propozycję zatwierdziła. Bo przypomnę tylko, jeżeli Regionalna Izba Obrachunkowa uzna, że ten budżet nie odpowiada oczekiwaniom tym fiskalnym, finansowym, nie mieszkańców, tylko oczekiwania w kwestiach rachunkowości i tych zasad, które obowiązują w przypadku budżetu, no to go po prostu nie zaopiniuje pozytywnie. Brak pozytywnej opinii skutkuje tym, że Rada nie ma nad czym głosować. I wtedy pojawia się przedstawiciel Regionalnej Izby Obrachunkowej i za prezydenta, za panią skarbnik pisze nowy budżet. To pisanie polega na tym, że wszystkie wydatki, te dotyczące sportu, kultury, turystyki, promocji, zostają zlikwidowane. Nie ma w tym zakresie złotówki przeznaczonej na te cele. I takich przykładów można by mnożyć. W prosty sposób eliminuje pewne wydatki, no doprowadzając do tej równowagi, o której wcześniej mówiłem. Nie chciałbym do tego dopuścić, wierzę, że tak nie będzie. Przygotowujemy projekt, mam nadzieję, że będzie on zaakceptowany przez Regionalną Izbę, będzie zaakceptowany przez radnych Rady Miasta. Będzie to trudny budżet, bo wielu będzie niezadowolonych. Przypomnę również o inwestycjach, o tym nie mówiłem. W przyszłym roku w inwestycjach będziemy kończyć to, cośmy rozpoczęli. Żadnych, praktycznie żadnych nowych inwestycji. Mimo że mamy rozstrzygnięcia, są przetargi, mamy przygotowane inwestycje do realizacji, nie rozpoczynamy, bo nie mamy środków. W przyszłym roku przede wszystkim kończymy kwestię tunelu. Jeżeli chodzi o tunel, to jestem bardzo zadowolony z postępu prac. Wszystko wskazuje na to, że z końcem tego roku prace zostaną zakończone. Natomiast na pewno ta kwota, która dzisiaj jest zabezpieczona na wykonanie tunelu, będzie za mała.
Z czego to wynika? Wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, środki, które zabezpieczyliśmy na początku kontraktu na niezbędne w związku z faktem wzrostu inflacji, czyli te kilka procent, mamy zabezpieczone na to środki, żeby wykonawcy ten wzrost inflacji wyrównać odpowiednią kwotą pieniędzy, bo tak to jest w umowie zapisane. Natomiast kiedy podpisywaliśmy kilka lat temu umowę, nikt nie zakładał, że inflacja będzie na tym poziomie, który dzisiaj doświadczamy. W związku z tym wykonawca będzie żądał dodatkowe pieniądze i ma ku temu prawo i te pieniądze musimy zabezpieczyć. Drugą przyczyną wzrostu kosztu inwestycji to są roszczenia. Dzisiaj główne roszczenia dotyczą terminu zakończenia. Część roszczeń została uwzględnionych, przesunięty został termin otwarcia tunelu, przypomnę, maj przyszłego roku. Ale kolejne roszczenia się pojawiają, roszczenia terminowe, ale również dzisiaj roszczenia finansowe. Z tytułu wzrostu kosztów budowy, a ten wzrost jest wszystkim Państwu, jak sądzę, znany, wzrost kosztów materiałów, płac, to wszystko powoduje, że wykonawca ma roszczenia. Te roszczenia są bardzo wnikliwie analizowane i badane. Prowadzą te analizy nasi zatrudnieni przez nas specjaliści, czyli inżynier kontraktu oraz inwestor zastępczy, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Oni analizują te ich roszczenia, roszczenia wykonawców, przekazują nam do akceptacji. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, uznaliśmy część roszczeń, ale to powoduje, że wzrastają koszty. W związku z powyższym, że nie zakładam, że z budżetu miasta będziemy dokładać kolejne pieniądze, wystąpiłem do pana ministra infrastruktury, pana ministra Adamczyka, o zgodnie z porozumieniem, które podpisałem w 2007 roku, a potem aneksowane w roku bodajże 2017, wystąpiłem o dodatkowe środki w kwocie 38 milionów. Tyle wedle naszych wyliczeń potrzeba nam dzisiaj na zaspokojenie potrzeb wykonawcy. Mam nadzieję, że będzie odpowiedź pozytywna, bo takie zobowiązania wszyscy podjęliśmy. Przypomnę, tunel jest w 15% wedle kwoty tej pierwszej finansowany z budżetu miasta, w 85% finansowany jest z pieniędzy, które przekazała Polsce Unia Europejska, a decyzję o tym, kto te pieniądze otrzyma, podjął polski rząd.
I taki jest system i sposób finansowania budowy tunelu i dlatego liczymy, że te brakujące pieniądze, których nie dostaniemy z Unii, a nie mamy również możliwości sfinansowania z budżetu, pokryje polski rząd. I tutaj chciałbym nawiązać jeszcze do dyskusji, która miała miejsce na ostatniej sesji, i w temacie emisji obligacji, które planujemy w tym roku przeprowadzić. Dyskusja dotyczyła obligacji, które niektórzy radni zapomnieli, o których mówiliśmy w listopadzie 2021 roku. Pod koniec roku 2021, kiedy prezentowaliśmy budżet miasta na rok 2022, była zapisana kwota dotycząca emisji obligacji w kwocie wyższej jak tą, o której dzisiaj wnioskowaliśmy. Tam było ponad 40 milionów, dzisiaj mówimy o kwocie niewiele ponad 30 milionów. Czyli 10 milionów różnicy zmniejszyliśmy, bo po prostu takie potrzeby nie wystąpiły. Niektórzy radni zapomnieli, jedna pani radna zagłosowała przeciw, dwie osoby się wstrzymała, pozostali, rozumiejąc sytuację i rozumiejąc fakt, że głosowali za przyjęciem budżetu, więc naturalną jest rzeczą poprzeć elementy budżetu, które przez nich były akceptowane, a jednym z elementów finansowym to była emisja obligacji. I chciałbym tutaj wyjaśnić, że ta kwota, o której mówimy, przeznaczona jest właśnie na finansowanie budowy tunelu. Z tych pieniędzy zamierzamy sfinansować te dzisiaj zadania, które są kończone lub realizowane. Niektórzy, jak Państwo widzicie, zapominają, traktują to jako jakieś polityczne rozgrywki. Myślę, że nie powinno to mieć miejsca, no ale trudno. Nie wszyscy chcą w taki sposób do tych kwestii podchodzić. Chciałbym poinformować Państwa, że koniec tego roku to bardzo istotne decyzje, któreśmy podjęli wcześniej, a dzisiaj jest finał, czyli kończymy. Kończymy kilka bardzo ważnych inwestycji, które no, rozpoczęliśmy w tym roku lub w roku poprzednim. I tak, ulica Grunwaldzka, no, stwarzająca dla wielu mieszkańców ogromny problem, szczególnie w kwestii ruchu z przejścia Garc. I dzisiaj te samochody z Niemiec muszą jeździć po naszych nieprzystosowanych ulicach, no ale nie ma innego wyjścia. Te prace kończą się na szczęście. Na ostatniej sesji poprosiłem przedstawiciela wykonawców po rozmowie tutaj u mnie w gabinecie z władzami spółki, która to realizuje, a realizuje to firma PRD Nowogard.
Przedstawiciel wykonawcy zapewnił radnych, że te prace będą skończone w połowie miesiąca grudnia. Jest to bardzo istotne, bo to zadanie jest dofinansowane z Interregu i musimy te prace zakończyć w tym roku, żeby otrzymać pieniądze. Zakończymy w tym roku budowę węzła przesiadkowego. Dzisiaj parking jest zrobiony. Na Warszowie przebudowywany jest dworzec autobusowy i mam nadzieję, że z końcem tego roku wykonawca zakończy tam pracę. Również zakończymy bardzo istotną inwestycję z punktu widzenia przede wszystkim mieszkańców dzielnicy Karsibór, czyli budowę ulicy 1 Maja. Ulica, ścieżki rowerowe, chodniki, bulwar nad wodą. Coś. Myślę, że wszyscy docenimy tą inwestycję, kiedy zostanie ona zakończona, kiedy będziemy mogli tam chociaż przez chwilę przebywać. Ujrzycie Państwo nowy Karsibór, bo to jest to piękna wyspa i brakowało tego głównego ciągu komunikacyjnego, który służył będzie mieszkańcom, ale również turystom, którzy coraz liczniej tam po prostu przebywają. Zakończymy w tym roku również budowę parkingu przy ulicy Bałtyckiej, około 100 miejsc parkingowych. Myślę, że zabezpieczy te miejsca w tej ruchliwej dzielnicy, szczególnie związanej z handlem przygranicznym, ale również sezonem, kiedy liczna grupa mieszkańców dzielnicy Posejdon wynajmuje swoje lokale, mieszkania, no a nie zabezpieczając oczywiście miejsc parkingowych, bo tam w tych domach jest ewentualnie jedno miejsce dla właściciela, jeżeli chodzi o parkowanie, i te auta tych gości, którzy wynajmują mieszkania na sezon, no, stoją na ulicy. Ten nowy parking będzie w stanie przejąć część przynajmniej tych samochodów, no i to usprawni komunikację w dzielnicy Posejdon. Kolejny temat, który Państwa zapewne interesuje, to jest sprawa węgla. Był taki czas, kiedy mogłem poinformować mieszkańców, że jesteśmy gotowi zabezpieczyć węgiel dla naszych mieszkańców, dla tych, którzy wystąpili o przydział środków finansowych na zakup węgla, czyli te 3000 zł.
Wypłaciliśmy te pieniądze, wystąpiliśmy do tych osób, kto z nich chce i ile zakupić węgla. Posiadamy takie informacje. No i podjęliśmy rozmowy, żeby ten węgiel zabezpieczyć. Przypomnę, to było miesiąc temu, kiedy nie było decyzji rządowych żadnych jeszcze wtedy. I uzyskaliśmy tutaj wsparcie spółki portowej, która ten węgiel tam przeładowuje. Spółka ta zabezpieczyła węgiel przede wszystkim dla naszej miejskiej ciepłowni. Dzięki temu ciepłownia ma opał do 15 stycznia, może bez żadnych problemów produkować ciepło i ciepłą wodę i zabezpieczyć zdecydowaną większość naszego miasta. Natomiast jeżeli chodzi o zaopatrzenie indywidualnych mieszkańców, którzy potrzebują węgiel, mieliśmy zabezpieczoną odpowiednią ilość węgla dobrej jakości z certyfikatami, gdzie koszt zakupu tego węgla dla mieszkańca oscylował w granicach 2700 zł. 2700 zł. Miałem już firmę, która miała ten węgiel rozprowadzać. Wszystko było praktycznie przygotowane. No i w pewnym momencie dotarła do nas informacja, że rząd podjął decyzję, że będzie sprzedawał węgiel gminom dla mieszkańców danych miast w cenie 1500 zł. Z opcją taką, że tyle trzeba zapłacić dla spółki, która ten węgiel dostarczy, a sprzedaż nie wyższa jak 2000 zł. No, kiedy taka informacja do mnie dotarła, wstrzymałem te działania w zakresie sprzedaży węgla po 2700, bo tu informacja była istotna. 700 zł taniej można nabyć i sprzedać węgiel. W związku z tym wstrzymaliśmy tą sprzedaż. Węgiel ten został zmielony i przekazany do odbiorców, którzy odbierają znaczne ilości węgla. No i mogę powiedzieć tak, czekamy dzisiaj na ten węgiel. Z tego, co jest mi wiadomo, pan prezydent podpisał ustawę, która reguluje te kwestie. To było kilka dni temu. Czekamy na decyzję, czekamy na Węglokoks, który ma ten węgiel dostarczyć, lub Polską Grupę Energetyczną, bo to te dwie spółki mają się zająć dystrybucją węgla dla poszczególnych miast i gmin.
Jak będę już wiedział, gdzie i po ile i kiedy ten węgiel mogę odebrać, oczywiście mamy przygotowaną spółkę Węglobud, która w Świnoujściu funkcjonuje, która podjęła się, że ten węgiel będzie sprzedawała mieszkańcom Świnoujścia, tym oczywiście, którzy zgłosili tutaj chęć i tym, którzy znajdują się na tej liście tych osób sponsorowanych przez rząd w ramach tych 3000 zł. Czekamy na decyzję. Mam nadzieję, że przed pierwszą zimą, pierwszym śniegiem, pierwszym mrozem dostaniemy ten węgiel. I ostatnia kwestia, sprawa dializ. Do nas również dotarła informacja, że spółka, która prowadzi stację dializ na bazie uzdrowiska Świnoujście, podjęła decyzję o zamknięciu w połowie grudnia stacji i 14 osób ze Świnoujścia, które korzystały z tej stacji, no będzie musiała dojeżdżać do stacji dializ w szpitalu w Zdunowie. No, co jest to bardzo, bardzo przykra wiadomość, bo ja sobie zdaję sprawę, jak uciążliwą rzeczą jest dla tych ludzi no dojazd, nie wiem, 90 kilometrów do Szczecina. Na miejscu to ten komfort w tych ciężkich czasach dla tych ludzi był znaczący. Dojazd, każdy dojazd no, jest problematyczny. Oczywiście zainteresowaliśmy się tym tematem, prowadzimy rozmowy z władzami tej spółki, która zrezygnowała. Oni mówią prosto, 50 osób dializowanych to jest ta ilość, która zapewnia im określone przychody i nie ponoszą dzięki temu straty. Każda mniejsza ilość to jest działalność ze stratą, a spółki, prywatne spółki nie, no, raczej takiej działalności nie chcą prowadzić. I w związku z tym, że ilość spadła do 35 osób, no to uznali, że jest to działalność deficytowa i w związku z tym przenoszą się do Szczecina, skąd do nas przyjechali zresztą. No i problem polega na tym, że tych osób więcej dzisiaj nie ma. Prowadziliśmy rozmowy w kierunku dowozu naszych mieszkańców do Kozero, bo w Niemczech 20 km od granicy jest taki punkt, stacja dializ i tam są możliwości. Problem polega tylko na tym, że koszty dializy w Niemczech są prawie 2 razy wyższe jak w Świnoujściu. Mówię w Świnoujściu, patrząc na stawkę, którą Narodowy Fundusz Zdrowia za dializę płaci danemu podmiotowi, który te dializy prowadzi. Ta różnica kosztów powoduje, że Ta możliwość dowożenia tych ludzi i bazowanie na tych pieniądzach z funduszu jest po prostu niemożliwa. Poza tym fundusz nie chce finansować usług świadczonych poza granicami kraju. I nie mówię o wysokości dofinansowania, bo ta wysokość jest też niewystarczająca. Dlatego nie ustajemy w działaniu, żeby zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby tym naszym mieszkańcom, biednym, pokrzywdzonym, chorym, po prostu pomóc. Gdy będziemy mieli jakieś rozstrzygnięcia, które mogą być przez nas również akceptowalne, będziemy o tym Państwa wszystkich informować. To tyle, co chciałbym Państwu przekazać. Dziękuję Państwu za uwagę.